Słyszeliście to, prawda? A skoro tak było, musicie umrzeć!
Czekaliśmy na Mesjasza, który według przepowiedni miał rozproszyć mrok nad tą krainą anarchii, żeby oddać mu cześć. Wierzyłam, że tym Mesjaszem jest Lord Kalsu, ale kim jest ten człowiek? Bo to na pewno nie Kalsu. Tak bardzo mu współczuję.
Thanatos! Pośpieszcie się. Znajdźcie pieczęć, moi wierni słudzy. Matka już na was czeka. <laughs>